She was naked. There was blood.
Christine codziennie budzi się, nie pamiętając, kim jest i nie potrafiąc przypomnieć sobie żadnych faktów z przeszłości. W celu uporządkowania rzeczywistości prowadzi pamiętnik, w którym opisuje otaczający ją świat. Gdy jej zapiski zaczynają coraz bardziej odbiegać od tego, co słyszy od współmałżonka, postanawia za wszelką cenę odkryć prawdę o swojej przeszłości. Prawidłowa odpowiedź to Wielka Brytania.
It's ridiculous, this great table separating us.
Młody mężczyzna zostaje zatrudniony przez bogatego właściciela fabryki.
We can't keep doing this.
Kiedy poznaje jego piękną żonę, zakochuje się w niej od pierwszego wejrzenia, ze zrozumiałych względów ukrywając uczucia przed pracodawcą.
Lying to each other. The Mexican leadership wants to attract investment from Europe.
Jednak wkrótce wybucha pierwsza wojna światowa i zakochani zobaczą się dopiero po 8 latach.
The doors wide open. And you're the man for the job. What?
Czy obietnica może przetrwać taką ciężką próbę czasu?
I have to go to Mexico for 2 years.
Prawidłowa odpowiedź: Stefan Zweig. Pod ulicami Paryża kilometrami ciągną się katakumby, wieczny dom dla niezliczonych dusz. Kiedy zespół badaczy zapuszcza się w ten niezbadany labirynt kości, miasto umarłych odkrywa przed nimi swój mroczny sekret. Królewski Teatr w Centrum wraca po wakacyjnej przerwie. Rozpocznie go transmisja z Londynu. Tym razem po raz pierwszy na żywo Koniński Dom Kultury zaprezentuje legendarną teatralną sztukę Tennessee Williamsa i to była prawidłowa odpowiedź. Tramwaj zwany pożądaniem. Koniecznie nie przegap. Już w piątek 12 września Klub Roma będzie gościć jedną z najwybitniejszych postaci polskiej sceny klubowej. Matthew Clark, rezydent legendarnego klubu SQ2 w Poznaniu. Muzyka, jaką prezentuje, to szeroko rozumiany house z naciskiem na głębokie, deepowe, seksowne i taneczne brzmienia. Koniecznie nie przegap. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.